Nowenna za zmarłych, dzień piąty. Za zmarłych nagle. Trzeba modlić się za dusze czyśćcowe. To niewyobrażalne, ile mogą zrobić dla naszego dobra duchowego przez wdzięczność okazywaną tym, którzy wspominają je na ziemi i modlą się za nie. Święty Ojciec Pio, włoski kapłan, kapucyn, stygmatyk. Dziś polecam Ci, Panie, wszystkich, którzy odeszli do Ciebie zupełnie się tego nie spodziewając. Osoby zmarłe nagle i tych, którzy zginęli w wypadkach i katastrofach, a także tych, którzy zginęli w trakcie działań wojennych, szczególnie w wojnie w Ukrainie. Być może wielu z nich nie spodziewało się śmierci. Być może wielu nie było do niej przygotowanych. Śmierć przyszła do nich jak złodziej w nocy. Wierzę, że każdy z nich miał mimo wszystko szansę, by się z Tobą pojednać. Za wstawiennictwem świętego Ojca Pio proszę, byś ich wszystkich przygarnął do swojego serca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.